Była piękna. Ale to nie jej uroda zatrzymywała czas. To cicha ból sprawiał, że świat wahał się, zanim ją dotknął. W jej spojrzeniu było coś, co zdawało się nieść wszystkie historie, których nikt nie chciał słuchać. Spokojny blask, ale pełen wspomnień, które nigdy się nie zagoiły. Była kobietą, która wydawała się nietykalna i być może tak właśnie było. Nie z powodu dumy, ale z powodu przetrwania. Ponieważ zanim nauczyła się chronić, musiała nauczyć się krwawić. Nikt nie dostrzega dokładnego momentu, w którym dusza się łamie. Dzieje się to w ciszy, czasami poprzez zimne słowo, innym razem poprzez miłość, która obiecała pozostać, ale odeszła, kiedy była najbardziej potrzebna. W jej przypadku było to nagromadzenie. Małe nieobecności, małe niedbalstwa, małe śmierci. I tak jej serce zamieniło się w terytorium delikatnych ruin. Każdy kawałek nadal lśnił, ale całość nie była już taka sama. A jednak nawet złamana chodziła z elegancją, która dezorientowała tych, którzy ją widzieli. Była to siła ukryta pod pozorem spokoju. Była to wytrwałość ukryta pod maską obojętności. Mężczyźni obserwowali ją, jakby była zagadką. Chcieli rozszyfrować jej chłód, przełamać jej obronę, odkryć, co kryje się za tą pogodą ducha. Niektórzy nazywali ją tajemniczą, inni zdystansowaną, ale nikt nie dostrzegał tego, co oczywiste. Ona nie starała się być trudna, była po prostu zmęczona byciem ranioną. Nauczyła się, że otwarcie serca na świat jest ryzykownym posunięciem, a każde ryzyko wymaga ograniczeń. Dała już z siebie wszystko tym, którzy nie potrafili tego utrzymać. Wierzyła w obietnice składane przez usta, które nigdy nie potrafiły dotrzymać tego, co mówiły. Teraz tylko obserwuje. I obserwuje długo, zanim pozwoli sobie na uczucia. Carl Jung mawiał, że dopóki nie uświadomisz sobie swojej nieświadomości, ona będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Być może właśnie to przeżywała. Cykl powtórzeń, spotkań i rozstań, które zawsze prowadziły ją w to samo miejsce, do lustra. Lustra, w którym nie było już wymówek, złudzeń ani winy. Tylko naga prawda o tym, kim się stała. Właśnie tam zdała sobie sprawę. To nie świat ją niszczył. To ona sama upierała się, by nie widzieć siebie w całości. Jej piękno nigdy nie tkwiło w twarzy, ale w tym, że nadal wierzyła nawet po wszystkim. W głębi duszy nie walczyła z innymi, ale z własnym strachem przed ponownym uwierzeniem. Jest coś niemal boskiego w kobiecie, która postanawia odbudować się sama.
To jak obserwowanie, jak chaos tworzy formę. Zaczyna od drobnych, prostych gestów. Śpi lepiej, mniej mówi, więcej obserwuje. Potem powoli odnajduje spokój. Uczy się, że spokój to nie brak bólu, ale dojrzałość, by nie zamieniać go w więzienie. Uczy się, że miłość nie powinna być ołtarzem, na którym poświęca się siebie, ale przestrzenią, w której razem się dorasta. Z każdym odkryciem staje się bardziej kompletna, bardziej selektywna, bardziej świadoma. Aż pewnego dnia, nie zdając sobie z tego sprawy, nie musi już niczego nikomu udowadniać. W tym momencie świat zaczyna nazywać ją zimną, jakby dojrzałość była obojętnością, jakby świadomość własnej wartości była arogancją. Mężczyźni, którzy wcześniej jej pragnęli, teraz czują się onieśmieleni, ponieważ nie reaguje już na grę podboju. Widziała już zbyt wiele, czuła zbyt wiele, płakała zbyt wiele, by dać się oczarować pięknymi słowami. Chce obecności, a nie obietnic. Chce stałości, a nie przemijającej intensywności. A to dla wielu jest przerażające. Chcą pięknej kobiety, ale nie kobiety świadomej. Chcą towarzystwa, ale nie głębi. Chcą lekkości, ale nie ciężaru prawdy. Jest odbiciem tego, czym staje się każda kobieca dusza, gdy przetrwa własne zniszczenie. Nie jest ofiarą, ale siłą, która nauczyła się odradzać z popiołów. Teraz rozumie, że bycie złamanym nie jest końcem, jest początkiem nowego sposobu istnienia. Ponieważ pęknięcia pozwalają światłu wejść, a gdzie jest światło, tam jest świadomość. Ból nauczył ją tego, czego nie udało się nauczyć żadna miłość, że wartość człowieka nie polega na tym, jak bardzo jest pożądany, ale na tym, jak bardzo jest w stanie pozostać wiernym sobie, nawet gdy świat próbuje go zniekształcić. A kiedy dziś patrzy na siebie, nie widzi kobiety zniszczonej, ale prawdziwą kobietę. Zbudowaną ze strat, ale także z odkryć. Z ciszy, ale także z odwagi. Nauczyła się chodzić sama, nie dlatego, że chce, ale dlatego, że może. I to jest prawdziwa rewolucja. Być wystarczającą bez zamykania się, być całą bez konieczności bycia idealną, być silną bez zaprzestania odczuwania. Złamana kobieta nie jest zranionym ciałem, jest przebudzoną duszą. A to, co wielu nazywa chłodem, ona nazywa spokojem. Była piękna, ale w jej oczach było coś, co zdradzało to, czego usta nigdy by nie wyznały. Zmęczony, prawie niezauważalny błysk, który rozpoznają tylko ci, którzy kiedykolwiek załamali się w ciszy. Na zewnątrz wszystko w niej było harmonią. Wyćwiczony uśmiech, pewna postawa, opanowany głos. Ale w środku były niewidoczne pęknięcia, wspomnienia, które wciąż krwawiły. Wcześnie nauczyła się, że świat nagradza tych, którzy dobrze ukrywają ból.
Stała się więc ekspertką w ukrywaniu swoich uczuć, w udawaniu silnej, gdy wszystko w niej krzyczało o odpoczynek. Mężczyźni patrzyli na nią i widzieli tylko piękno, urok, tajemniczość. Chcieli ją rozszyfrować, zdobyć, posiąść. Ale niewielu dostrzegało ciężar, jaki nosiła. Uważali ją za zimną, niedostępną, a nawet arogancką. Nie wiedzieli, że ta chłód był tylko samoobroną. Obroną zbudowaną na rozczarowaniach i porzuceniach. Każdy powściągliwy gest, każda wyrachowana cisza były sposobem na przetrwanie. Bo kiedy naprawdę się oddała, świat odpowiedział niedbałością. A kobieta, która wcześniej wierzyła w miłość, troskę, wzajemność, zaczęła nie ufać nawet łagodnemu spojrzeniu. Nie urodziła się taka. Żadna kobieta nie rodzi się nieufna, zdystansowana lub zamknięta. Stają się takie, gdy zdają sobie sprawę, że oddanie się ma zbyt wysoką cenę. Kiedy zdają sobie sprawę, że w świecie, który je idealizuje, rzadko ktoś naprawdę je dostrzega. Mężczyźni mówili, że była zbyt intensywna, zbyt wrażliwa, zbyt trudna, ale nigdy nie zastanawiali się, co przeżyła, aby stać się tym, kim jest. Woleli romantyzować jej ból lub obwiniać ją za to, że nie była wystarczająco lekka. Jung mawiał, że wszystko, co w sobie zaprzeczamy, powraca w przebraniu przeznaczenia. I być może właśnie to przeżywała. Nieświadome powtarzanie miłości, które odtwarzały jej dawne rany. Kobieta złamana w środku nie potrzebuje litości, potrzebuje świadomości. Ponieważ w przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, ona nie chce być ratowana. Chce być widziana. Chce, aby ktoś spojrzał poza jej wygląd i dostrzegł głębię tego, co nosi w sobie. Problem polega na tym, że żyjemy w kulturze, która myli pragnienie z obecnością. Mężczyźni zbliżają się, zafascynowani siłą, którą ona emanuje, ale uciekają, gdy zdają sobie sprawę, że ta siła zrodziła się z bólu. Chcą zapachu róży, ale nie znoszą kolców. Chcą duszy, ale nie potrafią poradzić sobie z ciemnością, która jej towarzyszy. Nie zdają sobie sprawy, że kobieta złamana w środku nauczyła się odczytywać intencje. Czuje, kiedy zainteresowanie jest powierzchowne, kiedy spojrzenie jest pośpieszne, kiedy obietnica nie ma treści. Już zbyt często wierzyła w piękne słowa. Już zbyt często została zraniona przez ramiona, które miały ją chronić. Dzisiaj analizuje gesty, milczenie, postawy. Nie dlatego, że jest cyniczna, ale dlatego, że musiała dojrzeć, aby nie umrzeć z naiwności. Nietzsche mawiał, że ten, kto ma powód, zmierzy się z każdym sposobem. A jej powód stał się prosty. Nigdy więcej nie pozwolić nikomu zniszczyć tego, co jeszcze pozostało nienaruszone.
W kobietach, które dotknęły dna własnej otchłani, tkwi cicha siła. Nie dają się łatwo oczarować, nie pochylają się po okruchy, nie imponują im puste gesty. Wiedzą, że miłość bez obecności jest tymczasowym znieczuleniem. Wiedzą, że obietnice nie leczą starych ran. Dlatego wydają się zdystansowane. Ale ten dystans nie jest arogancją. To mądrość. Nauczyły się, że nie każdy dotyk jest troską, że nie każde towarzystwo jest schronieniem i że czasami bycie samemu jest zdrowsze niż upieranie się przy kimś, kto chce tylko ładnego odbicia, aby się nim pochwalić. Błędem, który popełnia wielu, jest próba uleczenia jej bez poznania jej. Chcą być lekarstwem, podczas gdy ledwo rozumieją chorobę. Nie wiedzą, że ona już niejednokrotnie podniosła się z własnych ruin, płakała aż wyschła, błagała o odpowiedzi, które nigdy nie nadeszły. A kiedy zdała sobie sprawę, że nikt nie przyjdzie jej po nią, postanowiła sama się uratować. Nie uczyniło jej to zimną, tylko świadomą. Ponieważ miłość, której teraz szuka, nie jest już tą, która obiecuje zbawienie, ale tą, która oferuje prawdę. Miłość, która nie boi się ciężaru jej historii, która nie próbuje jej upraszczać, która pozostaje, gdy czar znika i zaczyna się rzeczywistość. Nie chce już być podziwiana, chce być zrozumiana. Chce kogoś, kto zrozumie, że za pięknem kryje się pole minowe wspomnień, że każdy uśmiech ma swoją cenę, że każdy miły gest nosi ślad kogoś, kto nauczył się bronić. Nie szuka doskonałości, szuka obecności. Ponieważ zrozumiała, że prawdziwa więź nie rodzi się z fascynacji, ale z odwagi, by pozostać, gdy opadają maski. I właśnie ta świadomość sprawia, że jest tak niebezpieczna dla niedojrzałych mężczyzn, ponieważ nie zadowala się małymi rzeczami. Nie imponują jej obietnice, nie gubi się w iluzjach. Żyła wystarczająco długo, aby wiedzieć, że miłość bez prawdy to tylko emocjonalna gra. I właśnie wtedy wielu się poddaje. Ponieważ kochanie kobiety, która odbudowała się, oznacza konfrontację z własnym strachem przed głębią. To zmierzenie się z własnym cieniem. To dostrzeżenie w jej spojrzeniu wszystkiego, przed czym wciąż uciekasz w sobie. Ale jeśli mężczyzna jest w stanie znieść tę prawdę, jeśli ma odwagę przejść przez lustro i spojrzeć poza pozory, odkryje coś rzadkiego. Ponieważ za bliznami kryje się tak czysta wrażliwość, że aż przeraża. Piękno, które nie zależy od makijażu, ale od obecności. Rodzaj miłości, która nie oddaje się łatwo, ale kiedy się oddaje, jest absolutna. I w tym momencie złamana kobieta przestaje być raną, a staje się siłą.
Przejście od bólu do świadomości jest tym, co odróżnia tych, którzy przetrwali, od tych, którzy się przebudzili. A ona się przebudziła. Nie po to, by być podziwianą, ale by być całą sobą. Teraz świat musi nauczyć się patrzeć na nią bez chęci naprawiania jej. Ponieważ ona już zrozumiała. Nie ma nic piękniejszego niż bycie prawdziwą, nawet jeśli to przeraża. Nie stała się zimna przez przypadek. To czas, odrzucenie i obojętność wykształciły w niej rozsądek, który niewielu rozumie. Każda rana stała się ostrzeżeniem, każda strata przypomnieniem. Nauczyła się, że miłość nie jest polem fantazji, ale lustrem, w którym ujawniają się granice każdego z nas. W tym lustrze wielu mężczyzn nie znosi własnego odbicia, ponieważ zbliżając się do kobiety, która przeszła przez piekło własnej duszy, odkrywają, że nie akceptuje ona powierzchowności. Wymaga obecności, wymaga wzajemności. A to przeraża, ponieważ niewielu potrafi naprawdę kochać. Złamana kobieta, kiedy się budzi, nie szuka już opieki, szuka lustra. Chce widzieć w innych ten sam stopień świadomości, który osiągnęła w sobie. I właśnie wtedy relacje stają się prawdziwym sprawdzianem. Ponieważ aby być z kimś, kto zmierzył się już z własnym cieniem, trzeba mieć odwagę zmierzyć się z własnym. Nie ma już miejsca na gry, manipulacje czy puste obietnice. Ona z daleka wyczuwa, kto mówi z serca, a kto mówi, aby przekonać. Ciało może kłamać, ale energia nigdy nie kłamie. Rozpoznaje fałsz, zanim jeszcze usłyszy słowa. A kiedy to zauważy, po prostu odchodzi. Nie z dumy, ale z instynktu samozachowawczego. Nauczyła się, że miłość nie powinna być polem bitwy, ale nie jest też schronieniem, w którym chowa się przed życiem. Dojrzała miłość to pakt między dwojgiem ludzi, którzy postanowili pozostać świadomi, nawet jeśli to boli. Jest spotkaniem między tymi, którzy nie szukają już pełni, ale partnerstwa. I właśnie dlatego jest tak rzadka. Większość nadal myli miłość z znieczuleniem. Chce kogoś, kto złagodzi samotność, a nie będzie dzielił z nią świadomości. Chce emocji, ale ucieka przed intensywnością. Chce lekkości, ale boi się głębi. A ona, która została już rozdarta przez iluzję, woli ciszę od płytkiego towarzystwa. Mężczyźni, którzy obserwują ją z daleka, czują coś, czego nie potrafią nazwać. To mieszanka podziwu, strachu, ciekawości i pożądania. Ponieważ jej piękno nie tkwi w twarzy, ale w spojrzeniu, które widziało zbyt wiele, a mimo to pozostaje otwarte. Tkwi w spokojnym głosie kogoś, kto krzyczał w duchu i przeżył.
Tkwi w obecności, która nie musi niczego udowadniać. Nie wiedzą jednak, że ta pogoda ducha jest wynikiem wygranej wojny. Wojny z uzależnieniem, z brakiem, z potrzebą bycia akceptowaną. Dzisiaj nie potrzebuje, aby ktoś ją wybierał. Wybrała siebie. I jest to rodzaj mocy, której nie można pokazać, można ją tylko poczuć. Ale jest coś jeszcze głębszego. Nawet po wszystkim ona nadal wierzy w miłość. Nie w naiwną miłość, ale w tę, która rodzi się z dojrzałości. Miłość, która umie czekać, szanuje czas i rozumie, że każdy człowiek jest całym wszechświatem. Ona wierzy w tę miłość, ponieważ stała się zdolna ją ofiarować. Cierpienie jej nie zniszczyło, ale oczyściło. Zniszczyło to, co było fałszywe, pozostawiając tylko to, co istotne. A teraz każdy, kto chce iść obok niej, musi być gotowy na lekki spacer, bez masek, bez strachu przed emocjonalnym obnażeniem się. Ponieważ ona nie akceptuje niczego mniejszego niż prawda. Dlatego bycie z taką kobietą nie jest zadaniem dla zwykłych mężczyzn. Jest to zadanie dla tych, którzy nie boją się głębi, którzy nie cofają się przed wrażliwością. Mężczyzn, którzy rozumieją, że obecność jest cenniejsza niż obietnice, że wspólna cisza może być bardziej intymna niż 1000 słów, że kochanie kogoś, kto już się odbudował, to w rzeczywistości nauka odbudowywania się samego. Ona nie potrzebuje wybawców, ale wspólników, a kto to rozumie, odkrywa coś, czego niewielu doświadcza. Miłość, która budzi, a nie usypia. Niektórzy twierdzą, że trudno ją kochać. Nieprawda. Po prostu nie pozwala się kochać w dowolny sposób. Ponieważ to, co teraz nosi w sobie, to naturalny filtr, który oddziela rzeczywistość od iluzji. A to dla tych, którzy żyją pozorami, stanowi zagrożenie. Ale dla tych, którzy szukają prawdy, jest zaproszeniem. Zaproszeniem do zanurzenia się, do wzrostu, do wspólnej ewolucji. Nie szuka ona doskonałości, ale obecności. A kiedy spotyka kogoś, kto jest gotów pozostać nawet wtedy, gdy urok znika, rozkwita. I to rozkwitanie nie jest dla drugiej osoby, jest dla niej samej, jako żywy dowód, że dusza, nawet zraniona, może odrodzić się piękniejsza niż kiedykolwiek. Kobieta złamana w środku jest zwierciadłem świata. Pokazuje pęknięcia, które wszyscy próbują ukryć. Jest żywym przypomnieniem, że piękno i ból idą w parze i że nie ma większej mocy niż przekształcanie ran w mądrość. Kto naprawdę ją zrozumie, ten pojął, że kochanie takiej osoby jest przede wszystkim aktem odwagi, ponieważ nie da się dotknąć głębokiej duszy, nie ulegając jej przemianie. Mężczyźni nie zdają sobie sprawy, że kochanie kobiety, która odbudowała się, jest również rytuałem przejścia, początkiem własnego uzdrowienia.
Jeśli poczułeś ciężar i prawdziwość tych słów, pokaż, że jesteś gotowy na tę podróż. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i wesprzyj tę pracę dowolną kwotą. Napisz w komentarzach słowo, które podsumowuje Twoją decyzję o ewolucji. Może to być świadomość, odwaga lub całkowitość. Wybierz jedno i napisz je teraz. To Twoja cicha umowa z własnym przebudzeniem.